Siemaneczko, witajcie, Martos z tej strony, witam na kolejnym filmie. Dzisiaj oto przeróbka takiego kompa, to znaczy znalazłem w garażu taką obudowę z Fujitsu jakiegoś kompa. Tylko nie mam takiej pasującej płyty głównej do tego, dlatego tutaj użyjemy mocniejszego sprzętu, żeby dopasować elegancko ten tył, żeby nie trzeba było tej zaślepki, bo tam nie pasuje oczywiście ta maskownica, to musimy to sobie ogarnąć, żeby tam wsadzić inną płytę główną. Też jakiś czas temu tam kupiłem chyba za 20 zł płytę główną na FM1 podstawkę Athlona z jakimś procesorem czterordzeniowym i zintegrowaną grafiką. No i postanowiłem, że to tam wsadzę do tego, może coś na tej Integrze pogramy. Chociaż nie wiem, czy w tym odcinku to pokażę, bo najpierw musimy to ogarnąć. Bo tutaj nawet w sumie mocowanie karty graficznej do tej obudowy jest daremne, także tu sobie to przerobimy, wsadzimy tą płytę, będzie pasować. Zasilacz też ogarnąłem. Oczywiście on też tam nie do końca pasuje, ale jakoś będzie to tam trzeba przerobić. No i dobra, jak widać, trochę trzeba się tu namęczyć, żeby to wyciąć. Bo jak wiadomo, to tutaj jest z tego kompa, oni tam mają chyba swoje jakieś tam te płyty główne, dlatego tutaj żadna inna by nie podeszła. No i dobra, jak widać, udało się to wyciąć. Wiadomo, teraz trzeba elegancko papierem to przejechać, bo to będzie ostre, żeby sobie paluchów nie pociąć. Jak mówiłem, papierek i delikatnie te ostre krawędzie, musimy się tego pozbyć. No i dobra, jak widzicie, zasilacz mam taki. Raz go kupiłem za dyszkę, bo w sumie spoko jest. Tylko to jest ten właśnie mały format. On ma chyba 250 watów. Firma też spoko. A ma i tak wszystkie ma ten, o, nawet mamy certyfikat 80+. Także myślę, że on na pewno się przyda. A ma wszystkie wtyczki na SATA. Także do każdej płyty można go podpiąć. Ale niestety, tak jak mówiłem, to też nie jest oryginalny z tej obudowy. No i będzie go też trzeba jakoś przykręcić na sztukę. Najlepiej, najchętniej bym go przyspawał na stałe, ale Też była taka myśl. Może by lepiej trzymał, ale jakoś trzeba dopasować jakieś blaszki, nasztukować na szybko, to zobaczycie zaraz, jak mi się to udało ogarnąć. No tak to w żadnej on nie pasował niestety na te otwory. Nie wiem, jaki tu był zasilacz, pewnie jakiś też oryginalny. Jak widzicie, tutaj przerobiłem ze starego śledzia. No i nawet dość tak fajnie się to trzyma. Stabilnie. Tutaj wiadomo, jeszcze się to usztywni ten bok. Jak tam podepniemy właśnie ten bok, bo myślałem, że tutaj podepniemy kartę graficzną zwykłą. Zobaczcie, tu miałem taki, tu był ten oryginalny adapter, ale niestety to nie jest PCI Express, także lipa. No i tutaj mamy płytę główną z procesorem, 4 rdzenie, nie wiem jeszcze jakie taktowanie. Jest to A8 3800. No takie w sumie dość mało popularne te płyty i ogólnie te procesory. Chociaż tu jeszcze jest, pokazuje, że ma 4 rdzenie i 4 wątki, bo te nowsze właśnie, co w poprzednim odcinku kupiłem ten komputer, on tam miał właśnie, już wykrywało jako 2 rdzenie i 4 wątki, także nie wiem, co tam zmienili w tych procach, ale tutaj mamy jeszcze pełne 4 rdzenie, także myślę, że coś dałoby radę na tym pograć i nie wiem, jak z tą Integrą, ale to chyba będziemy w kolejnym odcinku, żeby też odcinek nie trwał za długo. Postawimy system na SSD-ku, ogarniemy sobie tą Integrę. Dobra, jak widać, płyta jest przykręcona, trzeba podłączyć normalnie 24 pin. Wtyczkę widzicie, kable są standardowe. Oczywiście mam za krótki kabel z włącznika, żeby płyta startowała. Będę go musiał przedłużyć. USB wszystko pasuje. Tutaj zamontowałem dodatkowy wentylator, tak jak jest oryginalnie. Głośniczek też później odpiąłem, bo on jest niepotrzebny, bo na płycie głównej mamy już głośniczek wbudowany. Tutaj widać. No i dobra, pasta, chłodzenie. Zapinamy ten. W sumie chłodzenie może by się przydało jakieś mocniejsze, bo to mała obudowa. Ale takie mam. Widzicie, tutaj jest ten adapter, musiałem go tu troszkę... W sumie mógłbym go nawet tam odkręcić, chociaż ta blacha tutaj usztywnia całą konstrukcję. Jak widzicie, tam jest włącznik, kabelek, podepniemy tam sobie system na HDD-ku dziesiątkę, tak, tylko na... Bo jestem ciekawy, jak tam ogólnie ten procesor, ile tam wypluje punktów w Cinebenchu. Jak widać, startuje. W sumie nie ma tu chyba UEFI jeszcze.
Ale dziesiątka z HDD-K startuje. Płyta też dość fajna, bo ona ma USB w wersji 3.0 nawet. No i dobra, zobaczcie, jaki tutaj ten procesor TDPF na poziomie 111 watów. Także trochę tego prądu potrzebuje. Ale tutaj, jak widzicie, ma 4 rdzenie, 4 wątki. Pamięci trzeciego poziomu nie ma. 4 mega drugiego. PCI Express wersji 2.0. Dałem tam 4 kostki po 2 giga. Nie wiem, czemu nie czy to nie działa w dualu, nie wiem dlaczego. W sumie do BIOSu nawet jeszcze nie zaglądałem. Karta graficzna, nie mam niestety sterownika, to nie sprawdzę teraz. Tutaj sprawdzimy sobie, bo nie wiem dokładnie, jaki tam ma zegar. No to tak, 2.9, dobra, to już wszystko wiemy. 2.9 w trybie turbo. Tutaj mamy jeszcze ten benchmark z tego 550 wynik. Ktoś mi tam właśnie pisał, że tego nie sprawdziłem, także sprawdzam, bo pewnie bym zapomniał. No i dobra, co tutaj jeszcze mamy? Sprawdźmy w Cinebench R15. Tutaj w sumie też mam opisane. Widzicie, 4 rdzenie, 4 wątki, 2,9 GHz. To jest oczywiście przyspieszone. Dokładnie 8 razy. Tak dobrze na pewno by nie było. Jestem ciekawy, jaka tu jest wydajność, ale to pewnie jak jakaś i trójka. 286 punktów. Zaraz sobie sprawdzimy. No nawet trochę lepiej niż i trójka, 2100 drugiej generacji. No tutaj jedynie delikatnie. I 3, 3, 2, 4, 0, 3, 4 GHz, troszkę go przebija, ale nie jakoś dużo. Także od biedy ten procesor w sumie dałoby radę na nim coś pograć. Nie wiem, w CS-a może, nie wiem, chociaż zegar 2.9. No i R23 Cinebench. Tutaj trochę już było więcej czekania na to. Tu też oczywiście przyspieszyłem. Zaraz zobaczycie wynik. No i w sumie w tym teście to już będzie chyba na tyle, nie? Tak muszę jakoś ogarnąć jeszcze ten komputer. W kolejnej części już go tam złożę, podłączę jakiś dysk, odpalimy jakąś grę. No i nie wiem, co tam będziemy ogarniać dalej z tym komputerem. 1316 punktów, niestety nie mam tu żadnego porównania. Ale no tak jak tam widzieliście, jakie było porównanie i trójka drugiej generacji, podobna wydajność. Dobra, to zapraszam na kolejny odcinek, jak będzie z tym kompem. Narka, cześć!